Cześć, cześć, cześć. Przed Wami recenzja patronacka, jest to mój patronat, Historie podpowiedziane przez życie i niepokojące opowieści. Książeczka jest autorstwa Andrzeja A., wydawnictwa Nowoczesne i swoją premierę miała 15 sierpnia 2022 roku. Słuchajcie, ta książka naprawdę wywoła jedną wielką salwę przemyśleń, rozmyśleń. Naprawdę, ja czytając ją zastanawiałam się, czy czasami celowo nasze życie niekiedy ma takie magiczne zawirowania, czy jest to też kwestią tylko i wyłącznie przypadku. Jednak widziałam, że pewne sytuacje jakby przez kogoś też zaplanowane powodowały, że moje życie zmieniało się tutaj drastycznie. Zaś po tych zmianach w sumie nawet nieraz żyło mi się lepiej. I z tej przyczyny wierzę, że nic nie dzieje się właśnie bez przyczyny. Wiecie, tylko od nas później zależy, czy pewne szanse zostaną przez nas wykorzystane, bo los je daje, tylko nie każdy potrafi też je pochwycić. Wiecie co? Chciałam Wam to przekazać po to, żeby nakierować też Was na recenzowany przeze mnie zbiór opowiadań, które naprawdę można odebrać dwojako. Wiecie, jedne wydają się być takimi naturalnymi zdarzeniami, w których zadziałał prawdziwy przypadek. W drugich bywa zaś, że sceny są lekko nadprzyrodzone z podziałem na chorobliwe iluzje, a obecność sił niezidentyfikowanych również tutaj się pokaże. I jakby to powiedzieć, każde z nich było tutaj inne, ale zawierało jakby ten sam styl. Były zwyczajne, lecz grobowo poważne. Nawet kiedy w niektórych nie działo się wiele, bo można je było przypisać do pewnego rodzaju wypadków, to i tak zawarta była tutaj pewna puenta, wydaje mi się, którą warto było poznać. Po przeczytaniu kilku z nich, było mi troszkę dziwnie. Jakbym była świadkiem takiej przygany na pewnej osobie, a ona w sumie nie była niczą winna. Z uwagi na swoją naturę milczała. Innej było przykro z uwagi na ilość wiosen, które zdobiły ją, niczym ptaki śniegu włosy. <laughs> Można by powiedzieć, że tak chwilami to było takie pogubione, że wiecie, ktoś chciał docenić tutaj swój wiek, tak jak ja patrząc na przykład w lusterko widzę, że kolejne <laughs> siwe włosy wystąpiły na mojej głowie i można by powiedzieć, że w ten sposób ona liczyła sobie tutaj wiosny, które właśnie przemijały. Powiem Wam, że i ona właśnie była pewna, że dobro przychodzi tylko do tych młodych, a tak jakby starszym osobom dając jedynie takie ochłapy, jakby tam takie resztki, że w sumie już swoje przeżyłaś, więc na więcej cię tutaj nie tyle nie stać, co ci po prostu tego nie potrzeba.
I powiem Wam, że choćby nie wiem, jak bardzo się starała, to no nie potrafię określić tej książki jako całość, gdyż no jedne tutaj bardziej przypadły mi do gustu, a po drugich no bardzo dużo myślałam. Naprawdę, człowiek tak się zastanawiał nad własnym życiem, pozostawiał w takim jakby zawieszeniu, że no przeczytałam i w sumie nie wiem, co mam ze sobą zrobić. <laughs> Naprawdę, musiałam mieć taką pewną przerwę, gdyż po prostu, no wiecie, one są tu lekko kilkustronicowe, ale tak naprawdę potrafią pozostawić po sobie taką pustkę, która jakby też ukazywała to, co przemija, na co nie chcemy patrzeć, na co nie mamy wpływu, a które rzeczy się tutaj no jednak na tym świecie dzieją. Wiecie, mamy tutaj też taką kwestię bycia wolontariuszem i widzimy z punktu widzenia autora, że to jest bardzo wielka sprawa. No, potrzeba nie lada cierpliwości podejścia, żeby nawet osoba chora czuła się tutaj zdrowa, bo wiecie, no każdy potrafi się zwracać inaczej, każdy ma inne emocje, no i jednak do każdej z tych osób chorych trzeba podejść jakby tak indywidualnie. No i powiem Wam, że jeżeli ta osoba ma takie dosyć dobre podejście do osoby chorej, potrafi ją jakby nie tyle uspokoić, bo człowiek chory nie chce uspokojenia, on chce być tak jakby zaspokojony w tymi swoimi myślami, bo ma, wiadomo, 100 pytań do i po prostu chce poznać na nie odpowiedź. I tutaj czy ją dostaje, no to takie punkt zawieszenia dla Was, żebyście sami się o tym przekonali. Według mnie książka przedstawia jakby tak 80% opowiadań naprawdę prześwietnych, przeidealnych, a reszta jest po prostu miła, którą przeczytamy, która, no fajnie, że przeczytaliśmy, ale tak naprawdę no pozostawia nas właśnie w takiej kropce, a bym nawet powiedziała, że w takim trzykropku, że nie wiemy, co dalej ze sobą zrobić. Naprawdę, jeżeli chcecie poznać tę historię, to oczywiście mam dla Was również książeczkę do rozdania. Rozdanie będzie trwało dzisiaj od 1 kwietnia i nie jest to prima aprilis. Do 10 kwietnia potrwa. Ja będę chciała w najbliższym czasie nagrać Wam z powrotem wszystkie te rozdania, które były i zamieścić je właśnie w jednym filmiku. No i jak chcecie zdobyć tą książeczkę, wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał, zostawicie jakikolwiek komentarz na jakikolwiek temat, wszystko jedno co, byle jaki po prostu komentarz i już. I książka może być wasza. A ja teraz się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!